Które kraje unijne mają największe problemy z dostępem do opieki stomatologicznej? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ponad sześć procent osób w Unii Europejskiej w wieku szesnastu lat lub starszych zgłosiło brak dostępu do opieki stomatologicznej. Głównymi przyczynami tego stanu rzeczy były ograniczenia finansowe, czas oczekiwania oraz odległość od placówek medycznych. Najwyższy odsetek niezaspokojonych potrzeb odnotowano w Grecji, na Łotwie i w Rumunii, podczas gdy najniższe wskaźniki zanotowano na Malcie, w Niemczech oraz w Chorwacji. Znacznie wyższy odsetek braku dostępu do usług stomatologicznych zgłosiły osoby zagrożone ubóstwem. Wyniósł on trzynaście i siedem dziesiątych procent, podczas gdy wśród osób niezagrożonych ubóstwem sięgał pięciu i jednej dziesiątej procent. Różnice te wystąpiły we wszystkich krajach unijnych, a największe odnotowano w Rumunii oraz w Grecji. Istotne rozbieżności zaobserwowano także na Łotwie i w Portugalii. Z kolei Niemcy, Malta i Polska wyróżniały się najmniejszymi różnicami między odsetkiem osób zagrożonych ubóstwem a niezagrożonych ubóstwem, które zgłaszały niezaspokojone potrzeby w zakresie opieki stomatologicznej.